Przy tym oknie rozegrała się pewna scena z dziedziny stosunków męsko-damskich, z Jackiem oczywiście w roli głównej. Nie pamiętam, czy to była druga czy trzecia klasa licealna. Spacerowaliśmy sobie po korytarzu z Jackiem, no bo zresztą szkoła nie miała boiska na podwórko, takie podwórko studnie, wtedy zniszczone, zapuszczone, nas nie wypuszczano, więc jak w więzieniu trochę spacerowaliśmy w kółko. No i pod tym oknem, przy tym oknie Jacek zobaczył Basię Holender, stała z koleżankami i mówi: o Basia, chodź podejdziemy do niej. No, podeszliśmy do Basi i wtedy Jacek, który miał do niej taki ambiwalentny stosunek, bo jeszcze z, ze szkoły podstawowej tam była między nimi rywalizacja o to, kto jest najlepszym uczniem w klasie, ale już mu się jakoś podobała. No w każdym razie podchodzimy do niej i Jacek staje przed nią i patrząc jej głęboko w oczy, mówi takim ciepłym, natchnionym i uroczystym jednocześnie głosem, tak właściwie jakby się oświadczał. Mówi do niej tak: Basiu, chciałbym odbyć z tobą najpiękniejszy akt w naturze, akt płciowy. A Basia, ta wzorowa uczennica, panienka z dobrego domu, jeszcze katolickiego na dodatek, cała w pąsach, aż po czubek głowy stanęła i zrobiła coś takiego. Hi, Jacek. No, takie miał subtelne metody podrywania dziewczyn.
Co się stało z naszą klasą? Pyta Adam w Tel Awiwie. Ciężko sprostać takim czasom, ciężko w ogóle żyć uczciwie. Co się stało z naszą klasą?
To jest klasa, w której poznaliśmy się z Jackiem, w której pierwszy raz go zobaczyłem w listopadzie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku i w której, gdy się już zaprzyjaźniliśmy, to siedzieliśmy w jednej ławce.
Wojtek w Szwecji w pornoklubie. Dobrze mi tu płacą za to, co i tak wszak lubię.
A w tej sali siedzieliśmy przez pierwsze dwa lata.
Kaśka z Piotrkiem są w Kanadzie, bo tam mają perspektywy.
To była właśnie taka nasza klasa.
Staszek w Stanach sobie radzi, Paweł do Paryża przywykł. Gośka z Przemkiem ledwie przędą, w maju będzie trzeci bachor. Próżno skarżą się urzędom, że też chcieliby na zachód, że też chcieliby na zachód.